Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowym odcineczku. Dzisiaj FIFA Mobile powraca. Tak więc chciałbym zaprezentować tutaj mój skład, moje zmiany, bo troszeczkę się pozmieniało, jak sami widzicie. Jest Vida, jest Sokratis, nie wiem, nie pamiętam dokładnie nawet, czy wam ich pokazywałem. Przez parę dni grałem Rudigerem zamiast Cannavaro, ale nie kupujcie go. Nie kupujcie go, bo on nie umie strzelać główek. Naprawdę. Wrzucam na niego, on nie trafia. Nie trafia w piłkę, nie trafia w ogóle dobrą częścią głowy, nie ma umiejętności strzelania główką, po prostu. Nie potrafi, nie zrobi z tego nic. Vida ma świetne strzały głową, Sokratis tak samo, Cannavaro, że jest niski, to nie ma aż tak dobrych strzałów, ale jest bardzo dobry w defensywie, jest dość szybki przede wszystkim. No patrząc jednak na tych jego rywali tutaj obok, Sokratis 110 tempa, no to dobra, no ale Cannavaro i tak i tak jest dla mnie świetny. Chciałem go też podtrenować przy okazji na 100. Nie mam jeszcze dokładnie, jeszcze nie mam na to ani funduszy, ani expa. Ale nie będziemy się tutaj rozczulali nad moim składem. Chciałbym wam pokazać Top Prospects. Challenge mi się bardzo spodobał. Zacząłem już tutaj dość mocno jechać z tą drogą tutaj. Nie skończyłem jej jeszcze, nie chciało mi się w tym momencie. Mogę w sumie teraz sobie zagrać ten meczyk. Poopowiadajmy coś. Trafiłem całkiem niedawno Rafaela Leao i trafiłem Lucasa Paquetę z tych kart wyżej troszeczkę ocenionych niż te 90. Tak więc z tego powodu jestem całkiem zadowolony i zostawiam piłkarzy na ostatni event FIFA, czyli jak on się nazywa? Pre-season, tak, pre-season. To jest pre-season. I zostawiam sobie piłkarzy, bo mają być jakieś plany, coś nie wiadomo co konkretnie. Ale ma to być związane z jakimiś rzadkościami piłkarzy, zdaje mi się. Z tego, co dostałem jakieś tam informacje, ktoś tam mi coś podsyłał. Tak więc nie mam pojęcia, nie chcę nic mówić, żadnych fake newsów dawać, ale są to tylko moje informacje i nikt tego nie potwierdził jak na razie. Tak więc nie sugerujcie się tym, ale w zasadzie polecam wam zostawić te karty z Top Prospect, dlatego że one po tym evencie będą jeszcze droższe, więc w zasadzie jeżeli sobie chcecie jeszcze jakieś ostatnie październikowe takie upgrade'y robić, pobawić się kartami, którymi chcieliście zagrać, ale nie było was na nie stać, no to myślę, że warto zostawić trochę tych piłkarzy, później ich naraz hurtowo sprzedać, dostać tam zasiłek plus ileś tam naście, 10 milionów, w zależności od tego, jakie karty macie. Jedyne co, to opłaca się sprzedawać karty bardzo wysoko ocenione, czyli 99+, ponieważ na przykład taki Ansu Fati dajmy na to, on w tym momencie nie wiem ile chodzi, z 70 milionów, pewnie coś koło tego. A za miesiąc, znaczy no w zasadzie nie za miesiąc, tak gdzieś za 3 tygodnie pod koniec całego tego eventu, on będzie chodził po ile? Po 40 milionów góra, tak myślę. Patrząc tutaj jednak na to, że jest to końcówka FIFA i nie jest to karta aż tak dobra, żeby nie było lepszych. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No to lecimy z drugą połową. No ciekawy tutaj przeciwnik zrobił, wybił piłkę. Możemy w tym momencie strzelić gola pomocnikiem, na przykład Rudem Gullitem. Myślę, że da radę podołać temu zadaniu, no nie da rady jednak. Ojej. Bo trzeba zacząć klepać po obronie coś tymi podaniami. Bo raz już zagrałem ten mecz i zrobiłem 73 podania, no. To ja wklepał znowu bramkę. Kurde, co ja robię w tej obronie, to ja nie wiem. Nie skupiam się na graniu, tylko na gadaniu, niepotrzebnie. Powinienem coś tutaj zdziałać. Może Sancho zaraz pójdzie. Niech wyjdzie trochę. Bo Neymar? Neymar może nie, nie, nie. Nie, nie tak to miało wyglądać. Vida wysoko wychodzi. Co nie było dobrym zagraniem, bo teraz zostałem tylko w trójce w obronie. Niedobrze. Nie strzeli mi. Nie strzelił. Niezawodny Casillas, który jest niesamowity pod każdym względem, jeśli chodzi o interwencję. Wyjmuje co może. Wiadomo, strzałów z mega bliska nie wyjmie, ale wyjmuje te strzały, których żaden przeciętny bramkarz by nie wyjął. No nie no. Gullit, takie strzały się wykorzystuje jednak. Gullit, może ty? Dobra, jest. Mamy w takim razie gola. Środkowym pomocnikiem. Trzeba było po prostu pomocnikiem zdobyć bramkę. Teraz wystarczy zacząć klepać po obronie, tylko trzeba przejąć piłkę pierwsze. Musimy trochę poklepać, no bo nie zdążę tych podań nabić.
Dobra, jest pierwsze podanie w obronie. Dobrze, może z bramkarzem coś pokopiemy. Tylko żeby nie popełnić błędu i żeby nie musieć grać dogrywki, której może nie być. No tak, popełniłem błąd. I być może zagram dogrywkę, której nie powinno być. Nie trafił. O. No i to było całkiem dziwne zagranie ze strony bota, no bo to jest jednak już 120 chyba. 120 ratingu składu tutaj bota. No to nie jest miejsce, żeby strzelać takie pudła, no ale ja tam się cieszę. No. Znając życie z jakiejś mocnej akcji, niesamowicie rozegranej, by mi strzelił. Ale teraz zobaczmy, jeżeli mi się nie udało, to będę zły. No tak, 70 podań, sami to widzicie. I tracę nerwy do tego. Nie, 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 nie. Tak nie będzie, tak nie będzie. Ja sobie wolę zagrać jakiś meczyk w World Classie, tutaj w head to head, niż psuć nerwy na takie mecze, w których brakuje ci 5 podań, żeby zaliczyć cały mecz i kosztuje to 10 energii, tak? Chciałbym sobie wbić Legendary 1 do końca FIFA, bo raczej na World Championa nie ma szans. Patrząc na overall mojego składu w porównaniu do innych sięgających miliona. A więc nie będę się nawet za to brał. A może trafię jakąś dobrą kartę, dostanę duży upgrade zespołu. Wszystko będzie się rozstrzygało w ciągu tego i następnego challenge. No tutaj bardzo mi smutno niestety, <laughs> że przeciwnik 93. Ale tacy 93 mogą mnie bardziej rozwalić niż jacyś 150 nawet. Niekiedy tak bywa. To wszystko zależy od tego, czy przeciwnik ogarnia, no. Trafiałem już nieraz na zespoły ocenione o co najmniej 10 overalla niżej niż ja miałem skład i zdarzało mi się przegrać z takimi składami. Tak więc no bywa, tak? A bywa też tak, że trafiam na zespół dużo lepszy od mojego w teorii, no ale jednak ten, kto siedzi tam za telefonem, no nie podołał zadaniu i nie wygra tego meczu. Teraz mamy tutaj jakąś w miarę dobrą sytuację. Jadon Sancho traci piłkę. Alaba. Jest Sancho, jest Sancho.
A i broni się nasz przeciwnik niesamowicie dobrze. Bardzo dobrze się broni. Będziemy w takim razie musieli podania górą. W ataku ma jakiś problem chyba z opanowaniem tego drążka sterującego. Tak mi się wydaje, że albo ewentualnie jest pod wpływem alkoholu i nie jest w stanie biec prosto w linii prostej, no. Choć interwencja w obronie ma naprawdę bardzo trafne. Teraz wysoki pressing. Nie, nie zabraliśmy mu piłki niestety. Jest tutaj Ruud Gullit. Bardzo dobry odbiór, podanie do George'a Besta. No i internet, internet. Tak, internet, oczywiście. Bardzo mi miło, dziękuję internecie, że jesteś tak dobry i poczciwy dla mnie. Dobra. Coś w miarę, no patrzcie, reconnecting. Bo jakbym miał złego interneta, no to jest niesamowite po prostu, niesamowite. I stracę bramkę przez to, zapewne. Tak, stracę bramkę w tym momencie, nie? Fuh, Alaba. Dobrze, że to był Alaba. No bo rasowy napastnik takiej sytuacji nie marnuje. A to jest defensywny pomocnik, czy tam nawet w zasadzie to jest karta obrońcy, więc no. Mógł prowadzić, ale nie prowadzi. Çalhanoğlu, dobra, do Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo na uwolnienie do Charha. Zgranie na Gullita i Neymar jeszcze. A idź, nie. Ojej, ale zamieszanie. Ale zamieszanie w polu karnym. Cannavaro. Wysoko wyszedł. Przycisnąłem troszeczkę tam guzik. Nic z tego nie ma. Cały czas są akcje, cały czas są akcje, ale nic z tego nie ma. No przecież wstyd przegrać z takim składem, no. Ale widać, że przeciwnik w miarę ogarnia. A nie wiem, nie mam dzisiaj jakiegoś skilla do grania w FIFA. A do tego też trzeba mieć czasem dzień, żeby mądrze atakować. Spróbujmy tak. No, George Best. No nie no. Wypchnie mnie. Jest Neymar. Jest Neymar, tak. Neymar z takiej pozycji musi wykończyć. Nie ma dyskusji. No, no napisałbym sorry, ale nie ma, no thanks. Po prostu thanks. Bo jak dla mnie to był po prostu przypadek, że stracił tą bramkę, albo po prostu nie wytrzymał już, nie wytrzymał presji i No i przegrywa już to spotkanie. Myślę, że nie ma już miejsca tutaj na porażkę. Jedynie co to można podwyższyć prowadzenie. Jest Almiron. No i wykończę to na 2-0 w 76 minucie. Good game, well played. Well played mu napiszę, no bo w zasadzie wątpię, że zrobię jakiś comeback potężny. Nie ma tutaj też zmian, więc nie wprowadzi mi Ryana Kenta. 98 tempa i nie rozwali mi tutaj całej rozgrywki serwerów EA. Ja jedyne co mogę zrobić, no to jeszcze sobie spróbować strzelić jedną bramkę, ale źle podałem do George'a. Ale George może teraz i odbiera tą piłkę, tak. Gullit. Çalhanoğlu. Jest i strzał w to samo miejsce co Neymar. Bardzo dobre wykończenie. No, chciałem go zmienić, <laughs> ale się tak zastanawiam. Nie jest taki zły. Byście mieli jakieś propozycje, na kogo by go można było ewentualnie zmienić, no bo tempo jednak brakuje tempa, już na tym... No, na te realia września, października w zasadzie już prawie w FIFA Mobile, no brakuje mu trochę do tych statystyk. No ale jednak i tak wykończenie ma bardzo dobre. Teraz taka gorączkowe wybicie Vidy zrobione przez bota, bo nic nie nacisnąłem. No i Sancho tylko jeszcze do przodu wypuszcza piłkę. Koniec meczu. Tak więc było 0-0 w 60 minucie, kończy się 3-0. No i dobra. W takim razie ja myślę, że to będzie tyle na ten odcineczek. Piszcie, jakie macie propozycje na kolejne odcinki, bo w tym momencie nie chcę robić znowu oceniania składów, no bo to już jednak się może zrobić trochę nudne, jak będzie tylko to na kanale. Dajmy sobie też FIFA. Może coś ciekawego za niedługo jeszcze jakieś karty wyjdą, coś dostanę. Tak więc czekamy. No ja się z wami widzę na kolejnym odcineczku. Do zobaczenia, cześć.